Jaki jest cel życia? Ludzie myślą, że żyją na tym świecie dla bogactwa i sławy, ale to są tylko środki do życia. Celem życia jest stanie się prawdziwą osobą i życie prawdziwym życiem. Aby żyć prawdziwym życiem, umysł człowieka musi stać się prawdą i musi się on odrodzić w ziemi prawdy. To jest prawdziwy powód, dla którego ludzie rodzą się na świecie. Przyszliśmy na ten świat, aby żyć wiecznie. I aby żyć wiecznie, musimy osiągnąć ludzką doskonałość. Aby osiągnąć ludzką doskonałość, musimy wyeliminować nasze ciało i umysł, aby pozostała tylko prawda, a potem odrodzić się z tej prawdy i żyć w prawdziwym świecie. Taki jest cel życia. Do tej pory nie było metody, aby osiągnąć ludzką doskonałość dla życia wiecznego, ale w końcu teraz ta metoda istnieje. Jeśli jesteś zainteresowany przebudzeniem się do odkrycia celu życia, wyślij e-mail na odkryjpięknożycia@gmail.com.